Cześć! Podróże w czasie nie są łatwe, ale wiecie co? Poczekajcie, bo nie ten strój założyłem. Ten też nie. No i nareszcie to jest to. Także możemy zaczynać. Używam CapCuta na co dzień i nie wyobrażam sobie pracować w nim bez skrótów klawiszowych, dlatego pokażę Ci dzisiaj top 10, moje top 10 skrótów, które ja używam, bez których nie wyobrażam sobie pracy. Także chodźmy do CapCuta. Zanim opowiem o pierwszym moim triku, to muszę podpowiedzieć jedną rzecz. Jeżeli wejdziecie sobie do CapCuta, to oczywiście tutaj prawej strony u góry macie coś takiego jak skrót. Jeżeli to klikniecie, pojawi Wam się okienko, w którym macie wszystkie skróty klawiszowe, jakie są w CapCucie. Możecie je sobie przejrzeć, zapamiętać, zapisać, cokolwiek, albo po prostu używać, sprawdzać, co one robią. Natomiast oczywiście one są edytowalne, więc jeżeli na przykład będziecie chcieli cokolwiek stąd zmienić, wystarczy kliknąć w to miejsce, przypisać inny klawisz. Zobaczcie, w tym momencie przypisałem literę F i klikacie po prostu zapisz. A no i gdybyście się, nie daj Boże, pogubili w postaci zrobili za dużo tych skrótów klawiszowych i nie wiedzielibyście, co jest co, gdzie, za co odpowiada, to oczywiście możecie kliknąć zresetuj do ustawień domyślnych i to przywróci Wam wszystko do stanu pierwotnego, czyli tak jakbyście zainstalowali CapCuta od początku. Nie musicie przeciągać filmu, żeby go zedytować na linii czasu. Zobaczcie, że normalnie przerzucamy cały film, nieważne czy on trwa 10, 15 czy 20 minut, a może chcielibyśmy tylko kawałek z niego. Jeżeli przerzucimy go na linię czasu, musimy go tutaj gdzieś przycinać, edytować, ucinać kawałek albo go chować właśnie w ten sposób. Natomiast jest łatwiejszy sposób. Zanim wrzucicie go na linię czasu, zapamiętajcie klawisze I i literkę O, czyli in and out. Zobaczcie, że jeżeli zaznaczę sobie na moją linię czasu, już widzę, że mój film idzie w podglądzie, więc mam możliwość zatrzymania w konkretnym miejscu, który mnie interesuje, i kliknięcia literki I. Zobaczcie, że tutaj na mojej miniaturce zrobił się taki kwadracik, że z tego miejsca film ma się zacząć. I teraz jeżeli puszczę go spacją, przejdę do końca, do tego momentu, nie chciałbym reszty wrzucać, klikam literkę O, czyli out i tutaj ma się mój film skończyć. Teraz mogę po prostu przeciągnąć ten kawałek na moją linię czasu i zobaczcie, że kiedy puszczę mój film, to mam dokładnie ten moment wycięty z całego filmu 11-sekundowego. Wycięliśmy tak naprawdę 1,5 sekundy. Taki mały tip, jeżeli chcecie, żeby ta ramka Wam tu zniknęła, to wystarczy kliknąć gdzieś poza tą ramką, na przykład ten napis dodano i z powrotem wszystko wróci do normy. To jest jedna rzecz, a inna rzecz jest taka, że jeżeli macie podgląd, to macie możliwość puszczania do tyłu, do przodu, zatrzymywania tego filmu, żeby dokładniej sobie dopasować, w którym miejscu chcecie, żeby Wasz film się zaczął. Czyli mamy literki J, K i L. Literka L jest do przodu, K to stop, a J to jest do tyłu. Zobaczcie, kiedy kliknę literkę L, Nasz film leci normalnie do przodu. Literka K zatrzymuje mi film, a jeżeli kliknę literkę J, mam możliwość puszczenia filmu do tyłu. Jeżeli kliknę ją dwa razy pod rząd, czyli na przykład kliknę raz, leci 100% prędkości, ale jeżeli kliknąłbym więcej niż raz, na przykład puśćmy go od nowa, raz, to jest 100% prędkość, ale jeżeli kliknę raz, dwa, trzy, to ta prędkość wzrasta i w zależności od tego, ile razy klikniecie, to tak szybko będzie wasz film szedł. Więc w podglądzie możecie bardzo łatwo i bardzo szybko znaleźć to, co potrzebujecie, potem literka I, literka O i macie wszystko wrzucone na linię czasu. Ukrywanie niektórych warstw na pewien czas ma bardzo dużo korzyści, dlatego że jeżeli pracujecie na pliku, który ma bardzo dużo warstw, ale chcielibyście zobaczyć coś, co jest pod spodem, no to musicie gdzieś tutaj klikać to oko, wtedy zobaczycie film, który jest pod spodem, ale jest szybszy sposób, bo jeżeli na przykład chcemy zobaczyć to, co jest pod spodem, czyli tą parę, która idzie z flarą, to wystarczy, że zaznaczycie warstwę, którą chcecie ukryć, klikniecie literkę V i zobaczcie, że wasz film, wasza warstwa, nieważne co na niej jest, jest po prostu ukryta. Jeżeli chcecie ją z powrotem odkryć, wystarczy wcisnąć po raz kolejny literkę V i zobaczcie, że nasz film jest odkryty. I możecie oczywiście to robić z kilkoma warstwami, więc jeżeli zaznaczycie odpowiednią ilość warstw, to oczywiście po prostu klikacie literkę V i to jest zakryte. Widzimy teraz tylko tą warstwę, która jest na samym dole, więc teraz możemy ją zaznaczyć, możemy nią dopracować. Następnie zaznaczamy te warstwy, które chcemy z powrotem odkryć, czyli pokazać, i wciskamy po raz kolejny literkę V, która jest odpowiedzialna za włączenie lub wyłączenie właśnie tych warstw, czy też ukrycie. Krótka przerwa i krótka informacja. Słuchajcie, kończę nagrywać kurs CapCuta i za chwilkę będzie w sprzedaży i będzie to skondensowana wiedza od samego początku do samego końca, czyli jak zacząć, jak włączysz CapCuta i w ogóle go zainstalujesz, do profesjonalnego tworzenia całych filmów, produkcji właśnie w CapCucie. Na dole pod filmem umieszczam link, gdzie możesz zapisać się na listę oczekujących. Pierwsze 10 osób dostanie dużą zniżkę, dlatego warto. Nie czekaj, żeby ktoś się prześcignął, bo ta wiedza jest naprawdę warta niesamowicie dużo. Dlatego nie czekaj, zapisuj się i widzimy się na kursie. A tymczasem wróćmy do filmu. Bardzo często w CapCucie zdarza się, że musimy zgrupować warstwy, żeby pracować na jednej, albo po prostu je ze sobą spłaszczyć, żebyśmy widzieli jeden plik wideo, bo chcemy na to na przykład narzucić jakiś efekt ogólny dla wszystkich warstw. Żeby nie robić tego pojedynczo, robimy z tego klip złożony. Żeby to zrobić, wystarczy zaznaczyć na linii czasu te warstwy, które chcemy ze sobą złączyć. Zobaczcie, zaznaczam po prostu za pomocą myszki wszystkie warstwy i klikam Ctrl G. Jeżeli wcisnę Ctrl G, to moje wszystkie warstwy są ze sobą zgrupowane, ale jednocześnie mamy każdą osobno. Natomiast jeżeli chcecie, żeby ta grupa została rozwiązana i znowu wróci do normalnego trybu na każdej warstwie, to oczywiście możecie zaznaczyć właśnie waszą grupę i wcisnąć Ctrl Shift G. Wtedy wszystkie wasze grupy zostały rozwiązane i zobaczcie, macie każdy plik osobno, więc możecie pracować osobno.
Jest jeszcze taka opcja jak klip złożony i wtedy te wszystkie filmy, te wszystkie warstwy, które tutaj mamy, złączymy w jeden długi film, tak żeby na niego narzucać właśnie jakieś efekty. Więc wystarczy, że teraz wcisnę Alt i literkę G i zobaczcie, że stworzył mi się jeden film, w którym mam dokładnie wszystkie moje filmy właśnie w środku. Ten, który był na samej górze, jest oczywiście na górze. I teraz, kiedy mamy klip złożony z różnych elementów, które ze sobą złączyliśmy, to w łatwy sposób możemy na przykład przejść do zakładki efekty i na tą całą grupę przerzucić jakiś filtr. Jeżeli chcecie rozgrupować ten klip złożony, to wystarczy, że wciśniecie kombinację klawiszy Alt, Shift i G i zobaczcie, że wasz klip złożony z powrotem się rozgrupował i z powrotem mamy możliwość edycji trzech filmów. Może coś chcecie zrobić, może coś chcecie dodać. Jeżeli tak, dodajecie, ponownie zaznaczacie, robicie klip złożony i tak w kółko. Praca na klipach złożonych jest zdecydowanie łatwiejsza i daje większe możliwości. Jest w CapCucie taka możliwość, żeby te klatki kluczowe zrobić bardziej płynnie. Możemy to zrobić za pomocą właśnie panelu, kliknąć prawym klawiszem i tutaj mamy pokaż animację klatek kluczowych, wtedy pojawia się taki panel. Ale żeby to przyspieszyć, wystarczy wcisnąć Alt i literę K. I zobaczcie, że zrobiliśmy to samo, zdecydowanie szybciej, żeby to schować. Oczywiście robimy to jeszcze raz, czyli wciskamy Alt K. Tak pokazujemy panel z animacją klatek kluczowych i chowamy, więc w łatwy sposób, bardzo szybko możemy zmienić tutaj na jakieś płynniejsze przejście. Jeżeli coś zrobimy, zrobimy tu wszystkie akcje, które bardzo chcieliśmy. Klikamy Alt K, zamykamy i nasza animacja jest ciekawsza, płynniejsza i bardzo szybki dostęp mamy do animacji klatek kluczowych. Bardzo częstym zabiegiem, który wykonywać będziecie na pewno setki, jak nie tysiące razy, to jest przecięcie filmu w danym konkretnym momencie, żeby go skrócić albo uciąć jakiś element. I jest na to skrót klawiszowy, żeby nie klikać sobie tutaj w te miejsca, to oczywiście mamy możliwość robienia tego za pomocą klawiatury. Wystarczy, że najedziemy na konkretny moment, w którym chcemy, żeby nasz film na przykład przeciąć. Mamy zaznaczoną naszą linię czasu i Ctrl B przedziela nam te filmy. Teraz mamy dwa klipy, więc ten na przykład możemy usunąć, jeżeli nam nie jest potrzebny. Jeżeli na przykład wiemy, że chcemy uciąć ten element, to nie musimy robić Ctrl B, usuwać tego i tak dalej, bo możemy to zrobić łatwiej. Jeżeli mamy jeden długi film i chcemy właśnie w tym momencie uciąć to, co jest przed naszym wskaźnikiem, to wciskamy literkę Q. A jeżeli chcemy uciąć to, co jest za naszym wskaźnikiem, czyli na przykład chcielibyśmy końcówkę, to literkę W. I wszystko od naszego wskaźnika w prawą stronę na danym zaznaczonym klipie się ucina i usuwa, a z drugiej strony, jeżeli wciśniemy literkę Q, to usuwa się wszystko przed naszym wskaźnikiem. Pamiętajcie, że nie usuwają się inne klipy, usuwa się tylko ten zaznaczony. Jeżeli mamy trzy filmy i wszystkie kończą się w innym momencie, to żeby nie robić tego manualnie i przesuwać i dostawiać do jednego momentu, to oczywiście możemy zaznaczyć wszystkie trzy linie, przestawić wskaźnik w miejsce, w którym mają nasze filmy się kończyć i wcisnąć literkę W, ponieważ chcemy usunąć wszystko, co jest za wskaźnikiem. Kiedy kliknę literkę W, zobaczycie, że usunąłem wszystko, co jest po prawej stronie od wskaźnika. Jeżeli kliknąłbym literkę Q, to usunąłbym wszystko, co jest przed wskaźnikiem, więc działa to również masowo. Mamy również możliwość przecinania wszystkich filmów naraz w jednej linii. Jeżeli mamy zaznaczone wszystkie trzy filmy, to jeżeli klikniemy Ctrl B, to mamy oczywiście przecięcie wszystkich filmów. Zobaczcie, że w tym momencie te filmy zostały przecięte. Ale jeżeli na przykład macie dużo warstw i nie chcecie zaznaczać każdej po kolei, to wystarczy, że wciśniecie Alt, Shift i B i zobaczcie, że w tym momencie zrobiliśmy to samo, ale nie mamy zaznaczonego żadnego filmu. W tym momencie przecięły nam się wszystkie filmy właśnie w tym miejscu, więc jeżeli mielibyście, nie wiem, 10, 50, 100 warstw i nie macie żadnej zaznaczonej, przejeżdżacie sobie kursorem w konkretne miejsce, nie musicie nic zaznaczać, Alt, Shift i B zaznacza Wam i przecina i tak wszystkie filmy, więc w tym momencie mamy w łatwy sposób możliwość przecięcia wszystkich filmów za pomocą właśnie tego skrótu. Chyba najczęściej używanym elementem i skrótem, którego ja używam w CapCucie, jest kopiowanie czy też duplikowanie konkretnego elementu w CapCucie na linii czasu. Możecie to oczywiście zrobić w ten sposób, że jeżeli wciśniecie Ctrl C, tak jakbyście chcieli go skopiować, i Ctrl V, to on Wam się pojawi właśnie skopiowany w miejscu startu, gdzie jest linia czasu. Natomiast łatwiejszy sposób, bardziej manualny, jest taki, że wystarczy przytrzymacie klawisz Alt na klawiaturze, złapiecie za Wasz film i przeciągniecie go w miejsce, w które chcecie. Czy to będzie u góry, na dole, z boku, nieważne. Jeżeli puścicie, wasz film jest, czy też element, zdjęcie, grafika, cokolwiek, jest po prostu zduplikowane. Macie możliwość oczywiście przesuwania się po linii czasu za pomocą tej linii, czyli myszki i przesuwania tej linii, ale jeżeli chcecie zrobić to bardziej manualnie, możecie zrobić za pomocą strzałek na klawiaturze, przesuwać się jedną klatkę, natomiast jeżeli chcecie przesuwać się o większą liczbę klatek, czyli o 10, to przytrzymajcie klawisz Shift i teraz, jeżeli macie Shift plus strzałki, to przesuwacie się o 10 klatek naraz, do przodu lub do tyłu, w zależności od tego, którą strzałkę wybierzecie. Bardzo często, kiedy pracujemy na bardzo złożonym projekcie, gdzie mamy masę warstw i robimy jakieś cięcie, bo coś chcemy z naszego filmu wyciąć, czyli na przykład jeżeli przybliżę sobie tutaj i chciałbym ten element wyciąć, ponieważ z jakiegoś powodu on mi tu nie pasuje, więc oczywiście zaznaczam sobie moją linię czasu, w tym momencie chciałbym to oczywiście przeciąć, więc robię Ctrl Shift B, przecinam wszystko, co jest tutaj I następnie przesuwam wskaźnik do momentu, w którym chciałbym tą rzecz uciąć po raz drugi. Ctrl Shift B, przecięcie mam po raz kolejny i usuwam sobie tą rzecz. I zobaczcie, że robi mi się dziura. I teraz, żeby wszystko ze sobą przybliżyć, muszę zaznaczyć wszystkie warstwy, czyli jeżeli mam ich bardzo dużo gdzieś tam u góry jeszcze, muszę wszystkie zaznaczyć i przesunąć w lewą stronę. I teraz jeżeli kliknę prawy nawias zamykający kwadratowy, zobaczcie, to klikam lewym klawiszem myszy i zaznaczają się wszystkie warstwy od naszego kursora, ponieważ mój kursor pokazuje prawą stronę, czyli wszystko w prawą stronę od kursora się zaznacza. Teraz z powrotem wcisnę literkę A, przełączę się na zwykły kursor i mogę wszystko przesunąć w miejsce, w które chcę. Działa to oczywiście też w drugą stronę, jeżeli nacisnę lewy nawias otwierający kwadratowy, to oczywiście pojawią mi się strzałki w lewo i teraz mogę zaznaczyć wszystko, co jest po lewej stronie, więc lewy nawias otwierający albo prawy nawias zamykający, oczywiście kwadratowy, zaznacza mi strzałki albo w prawo, albo w lewo, a literka A to jest po prostu kursor zwykły, który możemy przesuwać coś na naszej linii czasu. I na sam koniec, kiedy już skończyliście edytować wasz film, jesteście gotowi do eksportowania, to wystarczy, że klikniecie Ctrl E, pojawi wam się okienko oczywiście z możliwością eksportowania waszego filmu. Po ustawieniach wszystkich tutaj, które sobie ustawicie, klikacie eksportuj i wasz film jest wyeksportowany. I to tyle. Mam nadzieję, że jakikolwiek skrót, który Ci pokazałem, Ci się przyda. Jeżeli tak, daj znać i napisz coś w komentarzu. Zobaczę, czy z czymkolwiek Ci się przydałem. A na dzisiaj to oczywiście wszystko i widzimy się już w kolejnym odcinku, który nagrywam za chwilę po tym. Także do zobaczenia. Cześć!